Ze Staw- Stavanger? Nie wiem, jak to się czyta w Norwegii, ale fajnie. Lecę, trzymaj się, papa. Papa! Ja też będę zaraz lecieć. Ładnie ci w rudych włosach, dziękuję. Najwspanialszy kolor. O! Jesteś dziewięć na dziesięć, brakuje tylko mnie obok. <laughs> A co to za ankieta? Czekajcie. Dobra ankieta, możecie zagłosować. Kto chce bitwę, dawajcie! Nie bądźcie tacy skromni, kto chce bitewkę? Jak nikt nie będzie chciał bitewki, to będę kończyć. Dzięki za gifty. <laughs> Jakie ty masz śliczne oczy, dziewczyno. Dziękuję. Ym. O, widzę, że dużo osób obserwuje, więc dziękuję bardzo. W ankiecie tak odpowiedzieliście. Bardzo mi miło. Jaki rocznik? zero sześć. Same, aha. dwadzieścia tysięcy polubień, kochani, ale się rozpędziliśmy. Co jest? Dziękuję bardzo za każde polubienie. Mega milutko. Habibi. <laughs>
Niestety.
Za młoda, nie możemy być razem. A kto powiedział, że ja chcę być z tobą, gościu? Lol. Widzę, że mam wspólnego z Naj na I G. Kogo? Salam alejkum. Habibi. Świętujemy trzydzieści k obserwacji. Dokładnie, świętujemy. <laughs> Dziękuję wam bardzo. W ogóle mega mi miło, że wbiliśmy. Wbiliście w sumie bardziej wy. Jak ktoś chce bitewkę, to dawajcie, bo ja będę kończyć niedługo tego live'a.
Nie wiem, czy słychać tą muzykę chyba. Chyba nie słychać. A niedługo Juwenalia w białym. Serio? Nawet nie wiedziałam. Nie słychać prawie. Ajajaj. Naturalny kolor włosów? Tak. Ja sam dawno live'a nie robiłem, w końcu będę musiał zrobić. No dokładnie. Z białego jesteś, nie wiesz? Nie, jakoś mnie nie interesują te wydarzenia, co tu się dzieją. Habibi, come to Białystok. <laughs> Nie, proszę cię, Boże. Ej, dwa tysiące i mamy y, jakiś Maciej z Białego. Nie wiem, kto to jest, nie znam. Y, dawajcie, dobijamy dwadzieścia tysięcy polubień, kochani moi. Alert wykryto stópkarzy. <laughs> Dobre. Właśnie widziałam też ten komentarz. Fagata, sexy spot, nie Konina, tylko Białegostoku jak już. Albo jak fanpage i normalny Białystok. Nie obserwuję tego. Czy odpisuję na I G? Wiecie co? Odpisuję czasem. Jak mi się wyświetli, to postaram się odpisać. Makijaż i piegi robią robotę. Nie mam makijażu, tylko kreski. I piegi to filtr. No, rzeczywiście filtr. <laughs> Ale nie mam makijażu, tylko kreski. Jak ci dzień minął? Jeszcze się nie skończył, ale bardzo dobrze mi mija. Białystok, Leśna Dolina. Czy coś ci to przypomina? <laughs> O, dwadzieścia jeden tysięcy obserwacji, co jest? Dziękuję bardzo. O, ankieta się zakończyła i większość osób obserwuje, także super. Serducho dla was! Od czego masz niebieski język? Nie mam niebieskiego języka. V K S czy Legia? Nie wiem, nie wiem co to jest. Nie gra, nie znam się na piłce nożnej. Masz bardzo ładną urodę. Dziękuję bardzo. Sorki, ponosi mnie czasem. No to muzyka. <laughs> Nie mogę.
Ćwiczysz coś? Tak. Kiedy do Wawy wpadasz? Nie mam pojęcia, akurat teraz nie mam czasu. Co ćwiczysz? Pilates, pływanie, biegam i chodzę na siłownię. No i joga. Więc trochę dużo. O nie, tutaj ktoś chce z- y, dołączyć, ale ma ograniczenie wiekowe, więc go nie dodam. Um, ktoś chce dołączyć do live'a? Tylko pamiętajcie, nie, nadaję, nie daję na okienka, tylko na y, jakby pół na pół ekranu. Czy mam prawdziwe piegi? Ogólnie naturalnie mam, jak jest słońce, a teraz nie ma słońca, więc to jest filtr. Lepiej się przyznać i powiedzieć prawdę, nie? <laughs> Ktoś chce dołączyć. Dobra. Dobra.
Siema.
E, robisz jakąś bitwę, czy nie? Okej, czyli nie. Jak ktoś inny chce bitwę, to wysyłajcie zgłoszenia, bo tylko bitwę przyjmuję. On nie, nie może bitew. Aha, okej. A ten? Ten też nie może bitew. Musicie mieć powyżej tysiąca obserwacji, żeby móc robić bitwę jak coś. O Jezu! Czapka, dziękuję bardzo. Serducho dla ciebie. Um, bitwy to tylko z kimś, kto prowadzi live, na oknach nie da się zrobić. Kurde, nie wiedziałam. Dzięki, że mówisz. O, tutaj ktoś chce dołączyć, to spoko.
Hej.
Siema.
Możesz robić to jakby, czy nie?
Mogę.
Czekaj, jak to się robi? A to chyba musisz zrobić swojego live'a, wiesz? I ja wtedy mogę ciebie dodać.
Aha.
Okej, rzeczywiście to tak działa, nie da się. Mm, inaczej. <laughs> Matko, sorry, telefon mi spadł. <laughs> Dobra, kończę tego live'a, bo tutaj się jeszcze gorsze rzeczy zadzieją po prostu. Widzimy się w piątek. Dziękuję za taką aktywność. <laughs> Widzimy się w piątek, kochani. Z rana będzie live'ik, więc no, wpadajcie. I wpadajcie na Instagrama, moja nazwa to Gabrolek, tak jak tutaj. Polecam do obserwacji, żeby wam się wyświetliło, że robię live'y. No i co, jutro też nowa fota na I G. Pamiętajcie, <laughs> warto zobaczyć. I no, kończę. Miłego popołudnia wszystkim. Pa, pa. Do zobaczenia w piątek. I jutro na Instagramie. Bye!